Segregacja jest o tyle ważna, że najważniejszy jej etap jest już na etapie samego wytwarzania tego odpadu, czyli u samego źródła. Musimy pamiętać, że przy zachowaniu czystości odpadu, nie mieszania go z innymi odpadami, my jako przedsiębiorstwo zajmujące się przetwarzaniem i zbieraniem odpadów do recyklingu jesteśmy w stanie w ten sposób uzyskać dużo lepsze ceny, jak i przekazać większy procent tych odpadów do ponownego użytku. Na dzień dzisiejszy butelkomaty działają od ponad 2 lat w mieście Opolu. Z inicjatywy tak naprawdę samych mieszkańców Opola, ponieważ projekt ten uzyskał bardzo dużą liczbę punktów w budżecie obywatelskim w roku 2019. Butelkomaty stanęły pierwsze z końcem 2021 roku. W przeciągu tych 2 lat działalności jest to w liczbie około 16 tysięcy sztuk butelek, puszek czy też butelek szklanych przyjętych do samego punktu. Tendencja wzrasta. Z roku 2022 do 2023 był to wzrost o 20-22%. W każdym oddaniu jakiejkolwiek butelki czy też puszki jest możliwość wyboru przeznaczenia kwoty jej sprzedaży na cele charytatywne. Jest to albo pomoc dla świetlicy, dla dzieci w ośrodku Szansa, schronisko dla zwierząt lub też przeznaczyć kwotę ze sprzedaży na nowe nasadzenia drzew czy też krzewów na terenie miasta.